Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal, zapraszam was wszystkich do oglądania kolejnego odcinka. Powiem wam szczerze, że nie wiem za bardzo, co się dzieje z moim mikrofonem, ale zaczyna mi szumić.
Dawnguard! For Skyrim!
I to
Serana, my darling, I see you still favor keeping a pet.
w różnych miejscach zaczyna mi szumić. Nie wiem dlaczego.
You know why we're here.
Of course I do. You disappoint me, Serana. You've taken everything I provided for you and thrown it all away for this.
Pod piątką coś mamy? Nie, no to damy sobie Otranacha ognia. Proszę bardzo, Otranacha ognia.
Provided for you?
Bang.
Are you insane? He's destroyed our family. You will not touch him.
So, I see this dragon has fangs.
No, dziwne, żeby smok nie miał kłów, no.
Your voice drips with the venom.
<laughs>
No. Because unlike her, I'm not afraid of you.
O, jego się da przyspieszyć, ciekawe.
Not anymore.
And you. It appears I knew it was only a matter, a small price to pay. Yes, and what happens when you've slain me? Is Valerica next? Is Serana? Ah, of course, the prophecy. You've come here to stop.
Dosyć tego.
I'll give you a single chance to turn over the boat.
Umrzyj. Nigdy.
Very well, then. You leave me no choice.
Jeszcze raz sobie rzucimy. O, bang. Bang. I teraz tłuczemy tego byka. Kurde no. Co za cwaniak. Dobra, magię sobie trochę dodamy. No i jeszcze trochę życia. Wampiry odzyskują 100 punktów zdrowia. Dobra. Czyli mnie to trochę nie interesuje. Gdzie ty jesteś? No gdzie on jest? Boże. Ta walka nie jest trudna, tylko irytująca. I teraz będziemy musieli strzelić w niego, tak? O, no dobra.
I will darken the skies!
Bang, bang, bang. Wszystko rozwalone.
Go! Use the bow!
A, bo on chyba się leczy, nie? Tak, on się leczy, więc trzeba od razu w niego wcisnąć strzałę. Wypijemy sobie miksturkę. O! Psie mięso, no to sobie zjemy. No dawaj, pełne zdrowie. No nie, no nie.
Get it now while we can.
Dosyć tego.
I'll give you a single chance to turn over.
Nigdy.
Very well, then. You live. I'll rend your flesh.
Dobra, w tej walce nie będę przyzywał jednak Atronacha ognia, bo i tak mi się za bardzo nie przydaje. A nie mam aż tyle many, żeby sobie z nią tak szaleć. No jaka to jest ślamazarna ofiara losu, no. No walcz, skoro jesteś taki twardziel, no to walcz. A nie będziesz co chwilę uciekał. Teraz tak, to muszę z powrotem zaznaczyć. Coś tu się chyba zepsuło. Dobra, mam nadzieję, że nie będę musiał wczytywać gry, bo zginąłem po prostu. Aha.
Fools.
Get it now while we can.
Okej, coś tu nie zadziałało ewidentnie. Ale ja się z tym kłócić nie będę. Chodź tu. No. No i powiedzcie mi, że to jest, nie wiem, jakaś trudna walka. Nie, to jest po prostu uciążliwa walka. On cały czas ucieka. Zamiast go zabić.
No, on się <laughs> wyleczył cały. <laughs> Jezus. No i gdzie żeś teraz uciekł, no? Boże. Nie, nie dam się tym razem zabić. Ciekawe, czy na niego będzie działać ten... W ogóle jak mi się tutaj alfa ten miksturami ułożyło, nie? Dobra, najpierw wypijemy to, co mam ukradzione. To też jest w ogóle bez sensu. To sobie wypijemy. Nie wiem, nie widzę tutaj... Boże, ten dźwięk to mnie zaraz... O, jest. Aha. Nie wiem, ja uzdrawiania mam strasznie mało. Dobra, teraz pytanie, czy go mogę sparaliżować. No przestań uciekać. Opiera się. No teraz jest tak. Nie mogę go uleczyć, nie mogę się uleczyć. Nie mogę. <laughs> Nie wiem, no. Przestań się ruszać, gościu.
This day was always coming.
Nie wiem, zaraz mnie coś trafi. Przestań się ruszać, gościu. No gdzie ty jesteś? Jezus Maria. Aha, to go nawet nie powaliło. W końcu walczysz jak mężczyzna, gratuluję. O, już uciekł. No nie, no gdzie ty idziesz, no? Naprawdę jesteś taki słaby?
Jezus. Nie wiem, ten, który wymyślił walkę z tym wampirem, to chyba naprawdę nie lubiał broni białej. Paraliżująca na niego nie działa, to już wiemy. Nie no, to jest bezczelne, po prostu zaraz się zdenerwuję, ja go nie mogę normalnie bić, bo mi co chwilę ucieka. No, w końcu jakoś walczymy, gościu. No, już, już, już. Jedziemy.
Come on, Stone Face.
Ciśniemy go. O, w końcu chłopak walczy jak mężczyzna. O, już nie. Już zrezygnował. Który to jest nie mój? Tego trzeba tłuc, tak? Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Aha, wysłał mi całą manę. Uff.
I'm not gonna die like this.
Nie, no po prostu ta walka jest nużąca. Naprawdę, nie chce mi się z nim walczyć tylko z tego względu, że cały czas ucieka, no. Nie można normalnie z nim powalczyć, nie. Już skończyłeś.
Umrzyj w końcu.
Can't hide.
Dobra, kolejną miksturę trzeba wypić. Znaczy miksturę, zupę. Gdzie ty jesteś? Tu jest jakiś jeszcze przeciwnik. <laughs> Haha, nie spodziewałeś się mnie tutaj, co? Dobrze, o to mi chodziło. No gdzieś ty uciekł. Jak się znowu uleczyć, to się po prostu wścieknę. Boże, w końcu. Uuu. Najgłupsza walka, jaką stoczyłem w tej grze. Totalnie bez sensu bitwa. Miecz. Naprawdę, totalnie bez sensu bitwa. Cały czas uciekał, no nie było jak walczyć z nim normalnie. <sighs>
Well, now that I'm not sure, I'll probably their respect. Of course, if you've got any more adventures planned, that's what I wanted to hear.
O, cyranko. Chcę stać się wampirem. Nie. No i co? I wątek skończony. I koniec.
It's over. He's dead. And the prophet...
I think my father really died a long time ago.
I think perhaps...
Koniec. I tak się zakończyła smutna historia wampirów. Król wampirów był banalnie prosty i był w dodatku tchórzem. <laughs> No niestety, takie prawa rynku. O, już, już. Leczenia choroby. Choroby. Dziękuję. Wyleczony zostałem.
Wielka bitwa wampirów skończona. Wątek fabularny mamy zakończony, więc możemy sobie rozpocząć coś innego. Mam kilka pomysłów. Wy też rzuciliście kilka pomysłów. Może jakiś nawet taki troszeczkę poradnik nagram. No, poradnik będzie związany z tym, że w jaki sposób szybko hajs zarobić. Dam kilka pomysłów. Myślę, że komuś może się to przydać. Teraz tak, co ja chciałem zrobić? Tą krew trzeba zanieść. Otóż to. Biała dama. Odszukaj. Aha. Co my tutaj mamy jeszcze za misję? To nie? Nie. Aha, to jest zimowa twierdza. Pod tym odcinkiem możecie rzucać sugestie, jaką fabułę następną rozpocząć. Wyszczerbionej bani. Dobra. Zaniesiemy tą krew. Zobaczymy, co tam się ciekawego dowiemy.
Dig, Dwemer in when the top level was built. I can almost hear them. I feel their life energy. Come, I will make the mixture.
O, proszę bardzo.
I'm okay with the dark, but I've spent more than my share of time in caves already.
Wszystkie elfy w siebie wszczepił. No i wchodzimy do środka i zobaczymy, co my tu mamy.
What is this? It's just a book. I can...
No i po gościu. Fajny byłeś. Nie, tych rzeczy brać nie będę. No i czytamy książkę. Musimy wziąć księgę. No i teraz stąd musimy, podejrzewam, że wyjść. O, dzień dobry.
Come, my champion.
No, podszedłem bliżej, musiałem odejść, żeby zacząć rozmawiać z tobą, więc nie wiem, co ty chcesz. Co znowu?
Now, you have my Oghma Infinium.
Nie mogę tego w żaden sposób przyspieszyć, przepraszam.
It contains the knowledge of the ages as revealed to Xarxes, my loyal servant. For hundreds of years, it's been shut away from the world. Septimus was a useful tool for unleashing it.
Właśnie, ciekawe, co ta księga robiła. Znaczy, nie pamiętam, ona chyba jakieś umiejętności dodawała, tylko nie pamiętam za bardzo, jak to działało.
Now, it is in your hands. Let us work wonders together.
Okej. Jakie to było zadanie? <laughs> Trudne początki to na pewno nie to. Zanieść niezwykły klejnot. Dobra. Dobra, co, z tą książką coś się ciekawego robiło? O. Aha, to chyba robiło coś takiego, że jak weźmiemy ścieżka potęgi, to tam wszystkie te. A nie wiem, dobra, nie będę zgadywał. Ścieżka magii. Iluzja. Przywołanie. A ciekawe, czy to o jeden, czy o coś więcej. O, zaklinanie. Kurde, mogłem sprawdzić. A i książka usunięta, okej, dobra. No tak, mogłem sobie zapisać i sprawdzić, o ile mi to dało. Bo teraz nie wiem. Solo ognia sobie weźmiemy. Książki poczytamy.
Dobra, wszystko przeczytane. No jak widzicie, warto książki czytać, bo zawsze z nich można jakiegoś questa dostać czy coś. A z tej książki mamy dodatkowe punkty umiejętności. Dobra, no to fajnie by było. Pamiętajcie, żeby pisać pod tym odcinkiem komentarze, jaką część fabularną teraz można zacząć. Mamy tam co? No mamy cesarstwo, tak, i gromowo... Znaczy nie gromowa. No ogólnie tą polityczną, cesarską, tak, możemy doprowadzić. Możecie wybrać, po której stronie mógłbym zostać. Mamy jeszcze Mroczne Bractwo, Gildię Złodziei mamy jeszcze. No i jeszcze ten dodatek, tak? O smoczym dziecięciu. Mamy jeszcze tutaj Gildię Magów. Może napiszcie po prostu, jaką część fabularną byście chcieli. Tylko przykładowo jakieś tam, co są misje, gdzie są 2-3 questy i skończona część fabularna, tak samo wiecie, o co chodzi. Takie krótkie, poboczne fabularne misje to nie piszcie o tym, bo to po prostu będę robił w międzyczasie. A takie główne wątki to po prostu myślę, że byście wy wybrali. No i w sumie tyle. No. Myślę, że wyraziłem się jasno. Chociaż nie zawsze człowiek ma tą nadzieję, że się wyraził jasno. No ale dobra, liczę na was. Także ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i na razie.